Witajcie na kolejnym Battlegroundzie. Tym razem jest to Arathi Basin. Tym razem będzie to ostatni Battleground na 49 poziomie na tym brackecie. Kolejny 50 poziom będzie niestety już w przedziale 50 do 59 zdaje się. Ale nie jestem pewien, czy dalej można wbijać te 59, bo jeszcze Shadowlandsy nie weszły, także prawdopodobnie 50 poziom to jest maksymalny at the moment. Ja przejmę sobie Stables. Ale lagi, what the fuck. No nic, dobra. Ja tu poczekam, żeby nie było. O, dwóch zawczyło. Nie, jeszcze jeden. Kto to tam jest? Bite me. Trzeba go zreportować od razu. Ja chcę to wygrać. Dobra, nie? Idzie chyba. Idzie. Ja tu nie zostawię stablesów, bo to zazwyczaj jest tak, że ktoś tu jakiś rogal przyjdzie i od razu to przejmie. To się zdarza tak co drugi battleground. Teraz ktoś z naszych przejmie to pewnie. O, patrzcie, już idą na Blacksmitha. Znaczy z Blacksmitha tutaj. Albo się wrócili.
I'm out of range.
Co jest tą myszką? God damn it.
Get closer. I'm out of range.
No i mnie zlali. Rzucili się na stables. Może mi się uda to jakoś odzyskać. No niestety, trzech ich tu jest, nic nie zrobię. Po prostu nic się nie da zrobić. To tak jakbym był na arenie z 1 versus 3, nie? No niestety teraz nie masz takiej przepaści jak na TBC czy takimś innych battlegroundach, w tych poprzednich wersjach, gdzie jak miałeś dobry gear, to mogłeś zabić 3, 4, 5 naraz, bo ktoś był, po prostu miał bardzo słaby ekwipunek, nie? Chociaż nie wiadomo, na 50 też nagram filmik na pewno, jak wygląda Battleground. No idźcie sobie.
Jeszcze miał healera do tego. Nikt mi nie pomoże z tym, kurde, tym? Stables, no kurde, nie, no czemu ja zawsze gram z takim teamem, no. Ja nie mogę. Czy ominę go? Chyba tak. I ukradnę im BS-a, tam chyba nikogo nie ma. Nie, ktoś tam stoi, ale nie wiem kto. Jeden? Jeden log. A, już drugi, nie, no. Czemu oni są wszędzie, nie? Dajcie spokój. To jest jakiś żart, nie? Co oni robią? Czemu ten paladyn jest tu? Czemu ten hunter jest tu? Co tu się w ogóle dzieje? <laughs> Nie ma żadnego sensu po prostu. Horda ma 3 punkty. Jakoś tak się podzielili, że potrafią je wszystkie 3 obronić, a my nie potrafimy zaatakować nawet jednego. Uda się? Nie udało się. <laughs> Kurde! Nie!
I'm out of range.
God damn it! Fuck! Jak to jest do chuja możliwe, no? <laughs> Nie! Po prostu nie mogę. Wow, przejęliśmy te stables, ale straciliśmy lumber mill, no.
I need to get closer.
Trzeba bronić, bo inaczej nic z tego nie będzie. Nareszcie 3 punkty, wow, ale patrzcie, to jest cały rajd prawie tu jest. Ja nie wiem, na jakiego człowieka musicie trafić, jakiego gracza, z jaką postacią, żeby dało się go zabić 1 na 1. Naprawdę musiałby być naprawdę słaby. Item level 50, equip 48, no nie wiem. Z trzema może ich dogonimy, ale naprawdę musielibyśmy to utrzymać, ale LM... Widzę, że tam się coś dzieje złego. Tutaj walczą. Aby tak formę przejąć. O, idą. Idzie. Przygłup. No papa.
I don't have a target. It's too far away. I'm out of range.
What the fuck? O, ten skąd się wziął? Nikt nie przejmuje tego.
It's too far away.
No chodź tu.
I need to get closer. Need a target.
Oberwał. No, przynajmniej dobrze bronię, chociaż tyle, w tym jestem dobry. Czekaj no. Przecież to jest goldmine. <laughs> Nie naprawiam tego nigdy? Nie wiem, o co chodzi. What? Kurde, nie ten przycisk.
Dobra, może akurat się za 10 sekund resnę, może on ich zajmie czymś w tym czasie. Czemu ja jestem taki papierowy, to ja nie wiem, ja po prostu nie umiem grać chyba. Patrz, co za gość.
It's
Jak to ukradł w ogóle, nie? Jaki gość.
out of range.
Zabili go, zajebiście, dobra. Nie ogarnęli na szczęście. Powiem wam, że ten second wind tak średnio się przydaje. Bo to if not taken damage for 5 seconds, musiał uciekać i się chować. To na arenę jest lepsze chyba. Kiedy nie masz heala, ale na battlegroundzie to chyba jednak cooldown of heroic leap by 15 seconds. To chyba jest lepsze, żeby bardziej dogonić kogoś. Właśnie, czekaj, ja miałem coś takiego, co... O. I teraz mam heroic leapa dwa razy chyba. Dobrze mówię? Nie. Aha, że mogę szybciej biegać i cooldown jest zmniejszony 15 sekund. No to 30 sekund. No to zajebiście. To będę mógł używać częściej charge'a i... Znaczy charge'a. Szybciej się zbliżać do nich. Dobra, ja się odsunę trochę. Na razie i tak mamy tylko dwa punkty. My w dwójkę bronimy jednej stacji, jednego punktu, a cały raid nie potrafi przejąć jednej dodatkowej, nie? Wytłumacz to, weź to ogarnij. Zaraz będzie 50 poziom. Super odcinek! Czekamy na kogoś. Taki gang. Generalnie jakbym był Night Elfem i miał Shadow Meld, to też bym mógł się schować i nikt by nas nie <laughs> widział razem z tym rogalem. To by było śmieszne. Ale jako że gram Humanem, a Human ma jakie raciale? Aha, Mastery ma większe chyba.
Weapon skills, warriors, nie, to jest warriors, human spirit. 22% more of secondary stats, haste, haste, a no to 2% super. Z wszystkich source'ów, o kurde, no to dopiero niezły będzie, niezły jest bonus. Mam tego raciala, czyli remove all stun effects, czyli nie muszę mieć trinketa do tego, czyli trinket idzie do innych statów. To nie, to nie. To jest chyba też humana. I to wszystko? No dobra, niech wam będzie. Nie ma jakiegoś super szału, no ale zawsze coś. Nie wiem, no chyba pójdę coś przejąć, no bo tak się tak źle skończy. Dobra, ktoś idzie tutaj, oni idą gdzie? Na farmę chyba. Tutaj jeden nasz biegnie. Tutaj są nasi. Gold mine incoming? Where? What? Skąd? Gdzie? Dobra, ci tam walczą dalej na tych stables. Wiecie co, ja chyba się przejdę, bo tak będę czekał. No, nudzi mi się trochę. Jak ten rogal się będzie z kimś męczył, on taki też był trochę papierowy, no ale miejmy nadzieję, że sobie poradzi. Z kim ja lecę? Z szamanem. No to będzie ciekawie chyba.
I need to get closer. It's too far away.
Czemu, gościu, nie chcesz zemrzeć, no? Dobra, przejmujemy szybko. Szybko, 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 szybko. No i dobra, i on się teraz tu nie reśnie. A jednak.
I need to get closer. Target.
Dobra, teraz szybko wrócić do tego, żeby ktoś od niego nie przejął z powrotem przez przypadek. Goldmine'a przejęli jednak. O, średnio pan powiem, średnio. Nie wiem, czy oni go odbiją, chyba nie. No tam wszyscy zginęli już. No i widzicie, odejdziesz z jednego punktu, od razu go tracą, no.
I'm out of range.
Dostał tysiaka w plecy. Nie zdążyłem się resnąć. Przyszli wszyscy z Goldmine'a tutaj. Ale to wtedy, tak, paladyn to weźmie. A może my to zdążymy obronić, a już przegraliśmy do końca. Dobra, 50 level wbija się. Bardzo mi...
Champion, Azeroth cries out for your aid. Come to Silithus. There's something you need to see.
Mogę sobie wziąć talent. You cannot do it right now. A, dobra, zabijcie mnie. Wow. Ale przegraliśmy, to dlaczego to... What? Może dlatego, że to był mój ostatni battleground na 50. Na 49. <laughs> Dobra, zobaczmy, o co tu chodzi. Overpower has two charges and causes a seismic wave dealing 188 damage up to 5-10 enemies. Dobra. Replaces Blade Storm. Throws a overwhelming weapon at the location which is deep ones. To fajne jest. To jest chyba lepsze niż ten Every 20 rage you spend including over breaking Blade Storm one second. Myślę nad tym i nad tym, ale chyba to jest lepsze, ale to jest chyba znowu na arenki lepsze. A to znowu będzie lepsze troszeczkę na battlegroundy, ale to i tak nie ma znaczenia teraz za bardzo. I dostałem też to, co jest trochę lepsze. I oczywiście nie wiedziałem, że to dostanę, ale enchant już. O, fajne nawet. <laughs> I skrzyneczkę jakąś dostałem. Marka honoru. Reduce all damage taken by 20% only save in battlegrounds. O, fajne nawet. A to chyba każdy dostaje. A to nie, tylko trzy sztuki mam tego. No trudno. I coś jeszcze. Coś jeszcze? Nie, to wszystko. Dobra, 50 poziom, proszę Państwa. Dziękuję bardzo za uwagę. Bardzo mi przykro, że dostaliście taki kiepski battleground do oglądania, niestety. Ale jeszcze zobaczmy szybko, co mogę kupić za honor.
Bo może akurat na 50 poziomie już będę mógł sobie coś kupić fajnego. Aha, i tego questa mam dziwnego, nie? Ale to chyba już widziałem. Ale nie widziałem jeszcze nikogo powyżej 50 poziomu. Tak by trzeba mieć ten dodatek chyba Shadowlands kupiony, nie? No to na tej zasadzie chyba to działa.
I hope you find something useful.
To są te niskolevelowe, nie? Dobra.
What can I do for you?
Item level 68. Wow. Trinket. Ten trinket mi nie jest potrzebny. Niby też nie. Duration of incoming crowd control effect reduced by 20%. Nie. Aha, no i tu już są za honor z rzeczy. Teraz bym musiał się dowiedzieć tak naprawdę. Wow. Mocna rzecz. One hand mace. Jak to wygląda? No całkiem spoko. One hand sword, one hand axe, off hand shield, two-handed sword. Pokaż to. O, coś takiego. A ja dostałem chyba taki topór właśnie z tego setu, nie? Dobrze mówię? Tak, dokładnie ten dostałem. Nieźle. Za free. A tani nie był. No dobra. O Jezu, ale kiepski hełm. No Jezu. Dobra, zobaczmy, co bym mógł wymienić. O, coś takiego bym mógł wymienić, nie? Tylko że to znowu jest bez critical strike'a. Azerite Powers. Shoulder. Bo właśnie te moje. O, to mam też niskiego poziomu dosyć. Versatility. O, mogę dostać może coś bardziej takiego. O, 27 do Mastery to już prędzej, nie? Ale to są tylko pojedyncze rzeczy z tego setu. To tak kiepsko trochę. Kurde, no. Ale ten armor naprawdę będzie dużo lepszy. Bez crita będzie wtedy. No trudno. Nie wiem, ile mi tam honoru zostało.
Anchor always to the sea.
Shift right click to view Azerite Powers. Nie mam nic jeszcze odblokowanego. Dlatego tutaj dopiero się wszystko zaczyna.
Good day to you.
Ile mam jeszcze honoru? 2700 mam, tak? To jeszcze coś mogę wymienić. Shoulder. 50 niby. Tu mam 44. To będzie chyba dużo lepsze. 9 do stamy, nie? Waist. Aha, to jest broń. Ten hełm będzie dosyć 26 do stamy, nie? No. To wezmę ten hełm.
Safe passage to you.
No niestety, musiałem zrezygnować z tej mastery na rzecz staminy, no bo teraz mam 8000, miałem 7, także no 1000 hapsa to już jest coś, ale najgorsze jest to, że na 50 poziomie ludzie chyba już mają po 19 tysięcy hapsa, więc wrzucę jeszcze ostatni odcinek, jak gram na Battlegroundzie na 50 poziomie i trochę się pośmiejemy, jaki jestem papierowy. Co wy na to? Już chyba nie mam, tak, mam tylko 680 ileś tam honoru.
Ahoy! Keep the wind in your sails.
Śmieszny ten hełm. No i całkiem niezłą broń dostałem. Dobra, to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam was jeszcze na prawdopodobnie ostatni odcinek z WoWa z tej postaci. No to trzymajcie się i hej.